Bardzo ceniona, krótkotrwała emisja roku dwudziestego piątego biletów stawkowych. Wyemitowano wtedy piątkę i dwójkę z wizerunkami monet. Jedne z pierwszych banknotów, które były w gestii zainteresowania również kolekcjonerów monet. W wersji obiegowej, szczególnie w stanach emisyjnych, bardzo rzadkie pozycje. Tutaj wzór, niewielkie ugięcie, nadgięcie na górnym marginesie. I poza tym, proszę Państwa, bez jakichś czynników na minus. Świetna ocena P M G sześćdziesiąt pięć E P Q, czyli jak dla wzoru znakomita, wysoka, gdyż wzory no, z reguły są krytycznie oceniane. Poza tym mają cechy wynikające z tych dodanych oznaczeń, czyli tutaj perforacje i jakieś możliwe zagniotki powstałe przy odbijaniu nadruków. Także nie jest łatwo na wzory, szczególnie właśnie te starszego okresu, dostawać wysokie noty. Sztuka znakomita, zdecydowanie polecamy.